Witajcie na kanale Trudne Polskie Słowa. Dziś dowiemy się, co oznacza apologeta, apologetka. Apologeta, apologetka to ktoś, kto publicznie głosi pochwały jakiejś idei, sprawy albo osoby, a zarazem występuje w jej obronie. To także pisarka, pisarz, który stawia sobie za zadanie obronę przekonań religijnych przed zarzutami i oskarżeniami przeciwników. Przykładowe zdanie. Czy apologeta nie może być wolnomyślicielem? Dziękuję za wysłuchanie. Zachęcam do subskrypcji, polubienia, podzielenia się ze znajomymi. Dzięki, cześć.